Jeśli mogę wam dać jakąś radę, nigdy nie kupujcie yerba mate kaktusowego. Były jakieś takie lody kaktus, nie wiem, czy dalej są. I one były smaczne, więc tak sobie pomyślałem, kurczę, to pewnie yerba mate kaktusowe też będzie spoko. Nie, nie jest spoko. To ma kurna posmak spalonego jedzenia. Siemanko, to jest Zigzaki, witam was w kolejnym odcinku z A U dwójki. Zanim cokolwiek, chcę wam się czymś pochwalić. Jeśli śledzicie moje social media, to już o tym wiecie, bo pisałem o tym praktycznie wszędzie. Lecz zdałem prawo jazdy. Patrzcie, jest pozytywny, suki, jest pozytywny. W ogóle stwierdziłem, że skoro zdałem prawo jazdy i zdałem to za <laughs> piątym razem, to mam bardzo dużo anegdotek z tego mojego zdawanka, z kursu i z egzaminów. Więc e, postaram się wam dzisiaj troszeczkę opowiedzieć te ciekawsze rzeczy, gdyż uwierzcie mi, że jest ciekawie. O nie, to jest to. W ogóle zanim cokolwiek, zanim przejdziemy do jakichś anegdotek, to taka mała rada dla osób mieszkających niedaleko mnie. Nie idźcie na odlewniczą zdawać prawa jazdy. Garwolin to jest to. Ja popełniłem ten błąd i zdałem dopiero za piątym razem. A mogłem pójść sobie do Garwolina i bym zdał wcześniej. Albo i nie, w sumie nie wiem, nie ma co gdybać. Zdałem, zdałem. Słuchajcie, ja wam powiem tak, że generalnie los chce ze mną grać w pokera, raz mi daje, raz zabiera, jak to mówił pewien filozof, nie? Gdyż bardzo się śmiałem z Pauliny z tego powodu, że a, zdałeś za piątym razem, co za dzban. Po czym ja też zdałem za piątym. Pamiętajcie, jeśli chodzi o prawo jazdy, nigdy się nie śmiejcie, a potem na to nie mówcie, że coś ogarniacie i to jest easy, nie musimy tego powtarzać na to na jazdach, bo potem egzamin bardzo szybko to zweryfikuje, uwierzcie mi. I zaraz wam opowiem, o co mi dokładnie chodziło. I mogę wam sobie po kolei opowiedzieć, w jaki sposób nie zdałem, w sensie każde po kolei zdawanko, każda po kolei próba i czemu nie zdałem. Generalnie miałem w planach zdać za tym pierwszym razem, fajnie by było i w ogóle mój kolega tam zdał trochę wcześniej, właśnie bo on zdawał przed y, urodzinami, ale słońce świeci, Jezu, już czuję, jak mi green screen będzie wariował. Ale generalnie za pierwszym razem byłem tak bardzo zestresowany, w sensie ja się dziwiłem, że ja w ogóle wyjechałem z placyku, nie? Nie dziwne, że nie zdałem na takiej prostej rzeczy, jak jest rondo.
Matko jedyna, mat...
Może i dwupasmowe, może i troszeczkę bardziej skomplikowane, ale ono same w sobie jest bardzo proste. Po prostu pamiętajcie, jak zawracacie, to zawsze z lewego pasa. I na le- z lewego pasa wjeżdżacie na to rondo. Tak, i generalnie dwa razy popełniłem błąd z tym, że skręciłem raz generalnie z prawego pasa i zawróciłem niby wtedy już potem poprawnie, w sensie na rondzie, bo z, z wewnętrznego pasa. Potem wjechałem na to, na to rondo, jak miałem drugą, drugie podejście z lewego. Tylko jechałem dookoła, cały czas zewnętrznym pasem i no, generalnie jak są te, tego typu jak manewry dwa razy źle zrobicie, to macie niezdanko. Znaczy wiecie, jakoś wtedy nie byłem zbytnio wkurzony czy coś, no bo to było pierwsze podejście, mało kto zdaje za pierwszym podejściem, trzydzieści trzy procent chyba zdawalności za pierwszym podejściem jest generalnie w Polsce, więc no. No i dobra, drugie podejście, najbardziej mnie boli fakt tego, że byłem już bardzo daleko, już praktycznie miałem samą końcówkę, tylko miałem taką sytuację, rozrysuję... Oj, oj, oj. <laughs> Zero trafień, brawo Ziggy. Wam teraz to rozrysuję w Paincie, okej? Ta kreska to jestem ja. To jest mój samochód. Miejsce parkingowe jest po prawej stronie, nie? Generalnie, no to niech pan zwolni, to zaraz sobie gdzieś tutaj Parkujemy. No to jedziemy, jedziemy, jedziemy. I w momencie, kiedy byłem w tym miejscu, on mi powiedział, że mam wjechać tutaj, na to miejsce parkingowe przodem, nie tyłem, przodem. I by wszystko było ok, gdyby nie fakt tego, że po pierwsze byłem zbyt przytulony do tych samochodów, w sensie byłem zbyt blisko. Po drugie, za mną były samochody, które nawet nie chciały mnie wyminąć. I też, co ciekawe, to była Elka, więc ja nie wiem, <clears throat> o czym on myślał wtedy, ten instruktor tej Elki. No i generalnie, no wiadomo, że to też jest mój błąd, bo po pierwsze byłem zbyt przytulony, a po drugie mogłem zrobić korektę tego parkowania, a nie od razu na hejnał robimy parkowanko. No i generalnie prawie wjechałem ten samochód, samochód obok mnie, którego miałem zaparkować, no i egzaminator musiał zahamować, nie? Trzecie podejście było podobne, gdyż też to była już sama końcówka. I w momencie, kiedy byłem na skrzyżowaniu, bo to generalnie na Bródnie, to, to tak śmiesznie generalnie się nazywa ten rejon, ale to Bródno jest rejon, nie wiem, dzielnica, to nie jest dzielnica. No to miejsce tam Odlewnicza i tak dalej, bo Odlewnicza to jest sama w sobie ulica, na której jest W O R T, ale właśnie tam Bródno, czyli w sumie no dobra, ten rejon, że tak to ujmę, ma takie bardzo posrane rondo. I nie mówię o Żabce, bo jest rondo Żabka, na którym bardzo często ludzie się wykładają, ale zauważyłem, że miałem pięć podejść, żadnym razem nie miałem ronda Żabka, więc chyba już przestali na to rondo jeździć. I generalnie już była końcówka, praktycznie wszystkie manewry zrobiłem i tam w jednym miejscu się zatrzymałem, musiałem wszystkich puścić. No dobra, to stoję, stoję, puszczam, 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 takie, no nikogo nie ma. No chyba mogę jechać. Nie mogłem, jak możecie się domyślić, bo akurat nadjeżdżał samochód, egzaminator musiał zahamować i no i nie zdałem. Czwarte podejście. To już w ogóle była gałganeria największa, jaka istnieje. W sensie, nie była to końcówka, o dziwo, to był środek taki, miałem jeszcze sporo manewrów do zrobienia, więc nie mogłem pokazać o to, jejku, znowu na samym końcu się wywaliłem. Bo se tak jadę, patrzę, no dobra, sygnalizacja świetlna. No to sobie się zatrzymam, ale patrzę, zapaliła się zielona strzałka. O to fajnie, to się zatrzymam i pojadę zaraz, jak tylko sprawdzę, czy oczywiście nikt nie jedzie, żeby przepuścić wszystkich, bo tak działa zielona strzałka tak generalnie. No to ja się zatrzymuję, tak patrzę, jakaś pani chce przejść, no to dobra, to pewnie ma zielone, ale patrzę chwilę, no ona dalej stoi. Takie patrzę, o kurczę, oni, ona ma ten czerwone, no to jedziemy. Ale Ziguś nie stwierdził, żeby spojrzeć jeszcze raz, czy ta zielona strzałka jeszcze nadal jest. Spoiler, nie było, nie było już zielonej strzałki. A przy tym czwartym podejściu, który był w zeszły czwartek, jak wy to oglądacie, to już mi się wydaje, że osiągnąłem takie wewnętrzne zen, jeśli chodzi o stres. W sensie, nie byłem zestresowany ani trochę, w sensie inaczej. Z rana mój umysł nie był zestresowany w żadnym stopniu, ale sam w sobie się trzęsłem jak galareta. Potem jak już miałem sam sobie egzamin, to ani ciało, ani umysł nie był zestresowany, ale jak oddychałem, to było mniej więcej coś, coś takiego, takie. I generalnie powiem wam, że to jest ciekawa sprawa, bo jest coś takiego, że możecie jakiś manewr raz źle zrobić. Jeśli zrobicie dwa razy, to dziękuję, nie zdał pan. No i niby to nie jest manewr, ale przy respektowaniu zasad techniki kierowania pojazdami mam dwa błędy i jeden poprawny. Już wam opowiadam, o co chodzi. Generalnie jest coś takiego jak eco-driving, czyli ekonomiczna jazda, nie? I ona generalnie polega na tym, że dobra, pewnie zaraz się zbiegną wszyscy mądrzy tego świata, ale powiem to jak ja, jak ja to rozumiem, żeby bardzo tak smooth hamować, hamować silnikiem i żeby nie robić gwałtownych hamowań, tak, o to chodzi. I oczywiście na odpowiednim biegu jechać odpowiednią prędkością. W jednej sytuacji w ostatnim momencie zahamowałem, więc to było takie mo- troszeczkę mocniejsze zahamowanie i ten, ten pan, którego miałem w ogóle, ten pan przy w piątym podejściu to też był śmieszny człowiek, ale to wam zaraz powiem. Powiedział, ty no gościu, nie przestrzegasz zasad eko drivingu, nie? Yy, błąd. Wiecie, mogłem wjechać w ogóle w samochód, który był przede mną, nie naruszyłbym zasad eko drivingu w sumie wtedy, nie? A drugi raz, kiedy właśnie jakby złamałem tę zasadę eko drivingu, był w momencie, gdy był sobie taki korek, bo generalnie wczoraj był strasznie zakorkowany ten obszar, gdzie tam yy, miałem zdawanko. No to sobie tak myślę, kurczę, zaraz tak się jak będę będę hamował, no to po cholerę komu ten trzeci bieg. Jechałem na drugim. Tylko że według pana egzaminatora ja w pewnym momencie jechałem czterdzieści kilometrów na godzinę na drugim biegu. Spoiler, tak nie powinno się robić. No i dobra, no to miałem drugi błąd. Ja takie, on takie, że ty gościu, to teraz sobie uważaj. Znaczy w sumie tak jak to już była końcówka, ja już byłem praktycznie przy Wordzie wtedy, nie? No ale generalnie jakichś większych innych błędów nie zrobiłem. W ogóle to jest ciekawe, bo ja w jednym momencie jak omijałem e, samochód, który stał, to nie wrzuciłem kierunkowskazów. Ogarnąłem to po chwili i takie, no on powiedział, że błąd, błędne omijanie. No takie, no dobra, spoko, no wiem, mój błąd. Ale mi tego nie zapisał, nie mam zapisanego tego jako błędu, więc okej, panie egzaminatorze. A właśnie, co, jeśli chodzi o egzaminatora, to też jest ciekawa sprawa. Jak byłem na placyku przed tym wszystkim, byłem święcie przekonany, że on będzie w sumie spoko. Bo on do mnie takie, no to teraz łuk, będzie pan jechał yy, do przodu i do tyłu po łuku, życzę panu powodzenia. Taki, ojejku, życzę mi powodzenia, jaki miły człowiek, nie? I potem jak już wyjeżdżaliśmy z placyku na miasto, to on mówi, że no generalnie będę panu mówił o tym, jak coś pan zepsuje, że jak błędy, ale życzę panu, żebym nie musiał tego mówić. Takie, ojejku, jaki on, jaki miły, jaki milutki, nie? Na tym się generalnie skończyły moje złudzenia co do tego, jaki on jest. Czy to już koniec? O, koniec. W sensie, po pierwsze, za każdym razem, jak skręcałem y, gdziekolwiek albo coś, mimo to, że przykładałem się w stu procentach, żeby to zrobić dobrze i według mnie robiłem to naprawdę dobrze, instruktor z rana mi w ogóle powiedział, że jestem jakiś kot, jeśli chodzi o jeżdżenie samochodem. I właśnie jak robiłem, na to nie wiem, zawra- y, skręcałem czy coś, to on za każdym razem... Ja naprawdę nie wiedziałem, co ja tam źle zrobiłem. Ja po prostu się, ja wtedy skręcałem jak rasowy kierowca. Najśmieszniejsza część to już była w momencie, kiedy byliśmy na placyku. W sensie już po powrocie, nie? Coś tam mówił, że no większych błędów pan nie zrobił, a pańska jazda była i ja dopowiedziałem wtedy poprawna, ale nie za dobra. On powiedział, nie, słaba. A wiecie coś ciekawe, on mi nawet nie powiedział czemu. Nie dał mi jakichś konkretnych przykładów. Jeszcze ten e, pan egzaminator ukochany miał do mnie pretensje, jak miałem włączone wycieraczki w momencie, kiedy dziesięć sekund temu skończył padać deszcz. W sensie, okej, no jakbym, nie wiem, jechał przez, nie wiem, dwadzieścia minut na tych pieprzonych wycieraczkach. Spoko. I okej, za pierwszym razem miałem włączone całkiem szybko te wycieraczki. Przyznaję. I się przyczepiał do mnie o to, że właśnie mam włączone wycieraczki, nie? Ja już tak sądziłem, kurna, no obleję na tym, że mam włączone wycieraczki. No obleję na wycieraczkach tym razem. Już się czułem, że ja zaraz będę się coraz bardziej cofał, jeśli chodzi o egzamin. Ale wiesz, tam powiedział, że no generalnie jakichś większych błędów nie było, więc wynik egzaminu pozytywny. Ja takie już Łzy w oczach, szczęśliwy. Uwierzcie mi, egzamin na prawo jazdy to największe gówno, jakie istnieje. W sensie, nie spotkało mnie w życiu nic tak bardzo stresującego jak egzamin na prawo jazdy. Ale też nie koniec opowieści o naszym panu egzaminatorze. Gdyż właśnie, podczas czwartego podejścia była taka bardzo miła pani. W sensie, jak ja z nią jechałem, to jakbym jechał z taką bardzo fajną, miłą ciocią, nie? I ona mi powiedziała, że niech to piąte podejście będzie na piątkę z plusem. No to ja takie do pana, proszę pana, mogę mieć do pana prośbę? Nie, ale no niby jaką prośbę może mieć pan do mnie? Ja powiedziałem właśnie, że była taka egzaminatorka, która generalnie to, to, to powiedziała mi, że na piątkę z plusem zdał. Czy może pan jej przekazać, że chłopak, który wywalił się na światłach, zdał piąte podejście może nie na piątkę z plusem, ale na taką słabą trójkę. Wielki pan poważny. Yy, proszę pana, nie mogę spełnić pana obie- yy, prośby, czy tam obie... No tak, prośby, nie obietnicy. Ale jeśli mamy być ze sobą szczerzy, nie jest słaba trójka, tylko co najwyżej jedynka z plusem. Chciałem mieć takie jedynki z plusem, które dają mi zaliczenie, wiecie? No więc generalnie, jak każdy z egzaminatorów, mimo to, że na początku, nie wiem, przy niektórych sądziłem, że kurczę, ale to, ale mam przesrane, ale on będzie ostry, nie? To potem się okazywali całkiem spoko osobami, próbowali nawiązać ze mną kontakt i tak dalej, w sensie rozmowy już po jazdach samych w sobie. To on był takim stereotypowym, chamskim egzaminatorem, nie? Ale powiem tak, najważniejsze jest to, że zdałem i że mam ten pieprzony papierek i za niedługo sobie będę autkował. Już mam tak autentycznie dość, już tak się cieszę, że już nie muszę jeździć tam i zdawać, nie muszę jeździć tą pieprzoną melką, że już będę mógł sobie jeździć na własną rękę. A w ogóle, bo wiem, że kilka osób, nie za dużo, ale kilka osób stąd ma już te osiemnaście lat, już zdawało prawo jazdy. Możecie napisać w komentarzu, za którym zdaliście, jak wspominacie to prawo jazdy, czy też było dla was mocno stresujące. A właśnie u mnie teoria też była śmieszna, bo generalnie za pierwszym razem nie zdałem. Przyznaję, nie zdałem za pierwszym razem teorii, ale to z tego powodu, że zbytnio się śpieszyłem. Pamiętajcie, że jak będziecie mieli teorię na prawo jazdy, to nigdy się nie śpieszcie. Zostańcie do końca, bo wy macie na każde pytanie ten, na każde pytanie czterdzieści pięć sekund chyba nawet łącznie, a na te takie bardziej rozbudowane prawie minutę albo ponad minutę, więc naprawdę zawsze poczekajcie sobie do końca. No i właśnie za pierwszym razem tego nie zrobiłem, nie? I generalnie zabrakło mi <laughs> punkta do tego, żeby zdać. No to okej, to idziemy drugi raz. Już czuję się taki wyuczony, taki, ale to zdam teraz. Tak w połowie drogi, bo generalnie ode mnie do miejsca, gdzie zdawałem to prawo jazdy, jest jakieś godzina drogi i w połowie drogi ogarnąłem, że nie mam paszportu, a jeszcze wtedy nie miałem dowodu. Ja już się nie bałem wtedy o to, czy zdam, tylko o to, czy w ogóle dopuszczą mnie do tego egzaminu. Spoiler, nie dopuścili mnie. No i generalnie na marne sobie jechaliśmy z mamą wtedy. Za drugim razem tak naprawdę, bo w sensie tamto to nie ma co liczyć tak naprawdę, no bo nawet nie, nie, pode- nie podszedłem wtedy. I za drugim razem właśnie zdałem tę teorię. I w ogóle. Ja się czuję, jakby przez takie ostatnie kilka miesięcy, bo liczę łącznie z kursem, nie? Miał takie betonowe buty u stóp. A teraz ktoś je rozkuł i mogę sobie hasać bez problemu po łąkach. To było głębokie. A, jeszcze jedno, polowanie. Mm, moje ulubione.
W ogóle tak samo, o Jezu, jeszcze sobie coś przypomniałem z tym instruktorem. Bo generalnie jest coś takiego na, na egzaminie na prawo jazdy, że jak gdyby na to ktoś was puszcza, nie? Mimo to, że ma pierwszeństwo, to was puszcza, to musicie dać znać egzaminatorowi, że wy wiecie, że generalnie nie macie pierwszeństwa, ale korzystacie z uprzejmości kierowcy, więc musicie dać taki komentarz słowny, że korzystam z uprzejmości kierowcy i dopiero wtedy pojechać, nie? Bo inaczej egzaminator nie wie, czy ty masz to, czy ty wiesz, że nie masz tego pierwszeństwa, czy ty wiesz, że masz to pierwszeństwo i po prostu nadepnie ci na pedał hamulca i powie, dziękuję, nie zdał pan. I właśnie, i to jest generalnie śmieszne, bo ja miałem wtedy mocny strach właśnie, że będę miał taką sytuację i nie będę wiedział, co zrobić. I ja już miałem taką sytuację na samym początku przy wyjeździe z Worda, więc takie czekać, nie poczekać. Jesteś bardzo dziwna, gro, w sensie ja bym na twoim miejscu poszedł do lekarza. No i no, tam generalnie powiedziałem, że korzystam z uprzejmości kierowcy i pojechałem. O, przerwało się. Ale cały czas coś się psuje. Ale muzyka też się ścięła, okej, no to komplet. Jak będzie kiedyś odcinek bez ścięcia się muzyki, to to można nazwać odcinkiem przełomowym. I właśnie, miałem jedną taką sytuację, nie? Że generalnie jakiś tam ziomek wjeżdżał na mój pas, no to ja tak stwierdziłem, no kurde, nie będę jechał do przodu, bo mi jeszcze zaraz, szybciej do przodu, bo mi jeszcze zaraz powie egzaminator, że generalnie to powodował pan niebezpieczeństwo czy coś, no to puszczę go. Ale tak sobie potem myślę, kurde, zaraz mi powie, że błąd, że miałem tutaj pierwszeństwo. To ja daję taki komentarz słowny, że no ja wiem, że generalnie miałem tutaj pierwszeństwo, ale żeby zachować kulturę jazdy, to go opuściłem. I on takie do mnie, że ty gościu weź tyle nie gadaj, przecież my to pogadamy potem. No to gamoniu, ja chciałem powiedzieć, żebyś mnie nie oblał na przykład. No i fajnie, że znalazłem jakiś taki temat, taki, że mogłem spędzić nad nim cały odcinek, bo potrzebowałem się wygadać o tym. Właśnie, jestem w tej bluzie z Toy Story. Ziggy, czemu jesteś w bluzie Toy Story, jak to nie jest Toy Story teraz? Bo ja poszedłem w tej bluzie na egzamin. Czajcie to, że ja poszedłem w tej bluzie na egzamin. Byłem poważnym człowiekiem, poważnym kierowcą, jeżdżącym poważnym samochodem Hyundai Mi dwadzieścia, w poważnej bluzie z Toy Story. I to pomogło. O, właśnie, wiecie co jest śmieszne? Bo na początku wam losuje, to musicie sprawdzić, po, dajmy na to poziom jakiegoś płynu i działanie świateł jakieś tam, które ci wlo-, wylosują. Do sprawdzania poziomu płynów zalicza się również sprawdzenie sygnału dźwiękowego. I co jest śmieszne, on mi powiedział tak, proszę sprawdzić sprawność sygnału dźwiękowego, czyli klaksonu. Klakson, zostaw mnie w spokoju. Egzaminator mógł mi jeszcze powiedzieć, ale pan marucha. Skończę ten festiwal żenady z muzyką zaciętą, co? Brzmi jak jakieś techno. A więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Panie egzaminatorze, mam ten papierek, więc mogę powiedzieć.
Sipałem.
Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, wbijajcie na Snapchata, wbijajcie na grupę na Facebooku, Autka Zigiego i siema na Rapacza i show.